Cześć, witam was serdecznie. E, to jest vlog z pierwszego dnia mojego wyjazdu. Tak, a więc jestem w dworku Droblin, tak, e, w Droblinie. I, i, i teraz się huśtam na takim fajnym czymś. Paula tam poszła do koniów i pokażę wam zaraz, e, jak, na jakim koniu jeździłam dzisiaj, bo już mieliśmy jazdę przed chwilą. Znaczy no, jeszcze pomagałyśmy chwilę w stajni, tam czyściłyśmy kucyki i ogólnie. <laughs> Te kucyki w ogóle były takie swójtaśne. Czyściłyśmy kucyki, sprzątałyśmy szczotki i jestem trochę zmęczona. Ale o, już moja mycha jest tam. Jeździłam na koniku, który się nazywał Bartella. To jest klacz taka siwa. Chyba srokata mi się wydaje, nie wiem. Nie jestem pewna. Bartella. Siema. O. Siema, ślitaśna. Ślitaśna. Nowe słowo. E, Baflo.
Tam jest tam.
Baflo. Nie, nie, coś, coś nie chcą. Takie śliczne.
Pablo!
Zaraz wam pokażemy, na jakim koniku też Paula jeździła. A to nie jest Baflo. To? To jest Sweetas?
Nie! Jest.
Co?
Cztery jest za jasne, to nie mam w życiu.
Dobra, ja jestem nieogarnięta, moi drodzy. I teraz wam jeszcze chwilę pokazujemy koniki.
Mija wiele lat, to nie był nasz czas. Dużo się zmieniło, wszystko się skończyło. Walczę, by zapomnieć, by już nie mieć wspomnień. Wybrałeś tę drogę, już ci nie pomogę. Nie mów mi, daj mi żyć, nie chcę się męczyć znów. Szkoda słów, odejdź już, nie ma i nie mnie tu.
A tutaj jeszcze przyszedł inny konik. O, pięknie. Złośliwy jest.
Oddaliłam się od ciebie, strata czasu, nie chcę więcej cierpieć i patrzeć, jak jesteś z nią, no tylko sam wciąż.
Mega złośliwy dla mnie. Pięknie, już, pięknie. Bo one dzisiaj chyba będą byczki.
Nie chcę więcej słuchać twoich kłamstw.
O, jak O, jak się uśmiecha.
Zabiłeś tę miłość, zabiłeś nas. Odejdź proszę, odejdź gdzie się da.
Pamiętacie,
Nie ma dla nas czasu, już nie ma nas. Jesteś gdzieś daleko, już nie cofniesz tego.
to jest
Upadałeś nisko i straciłeś wszystko. Pożegnałam się, już nie odzyskasz mnie. Zamknęłam ten Dział, nie chcę więcej ran. Nie mów nic, daj mi żyć, nie chcę się męczyć znów. Szkoda słów, odejdź już, nie ma i nie będzie mnie tu. Oddaliłam się od ciebie, strata czasu, nie chcę więcej cierpieć i patrzeć, jak jesteś z nią, dotykasz ją wciąż. Nie chcę więcej słuchać twoich kłamstw. Zabiłeś tę miłość, zabiłeś nas. Odejdź proszę, odejdź, gdzie się da. Nie ma dla nas szans, już nie ma nas. Nie chcę więcej słuchać twoich kłamstw. Zabiłeś tę miłość, zabiłeś nas. Odejdź proszę, odejdź, gdzie się da. Nie ma dla nas szans, już nie ma nas. Nie chcę więcej słuchać twoich kłamstw. Zabiłeś.